Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz Ekiert, ze mną Tomek Adamek. Tomek mówi szybko, bo zaraz Marcin Najman przyjdzie, trzeba będzie uciekać, co?
Nie mówmy o nim, bo to szkoda prądu. No. Słuchaj, no co...
Jak nie mówmy, jak on tyle mówi o tobie. Tomek, no kurde.
No ale wiesz, no słuchaj, no bo już popatrzcie, nikt z nim nie rozmawia. To mnie zaczepia, no bo wiedzą, że ktoś zapyta o coś. A ja się śmiałem, no biedny człowiek, no, biedny człowiek, no.
No jak biedny, to widziałeś garniak jego dzisiaj. Jego mokasyny.
No słuchaj, ja już widziałem, że pokazywał Mercedesy, no ale wypożyczyć wszystko można, nie?
Pasek. Ketę. Ale garniak też myślisz, że wypożyczony?
A ja nie interesuje mnie to, bo mówię, nie mówmy o nim, bo to nie ma sensu, no mówimy o...
No dobra, ale jak to cię, jego temat cię denerwuje, jak on gdzieś tam ciebie wspomina, czy ty masz takie jaja bardziej?
Nie denerwuję, ale nie, ja się śmieję, to ja biorę, no bo jak można poważnie człowieka traktować, jak jesteś, już nie chcę mówić, wiesz, brzydko o nim, bo no jest jaki jest, no ale to trzeba omijać, wiesz. Wiesz, jak coś przed tobą nieładnie pachnie, to trzeba to omijać z daleka i swoją drogą.
No ale Marcin mówi, że do tej walki twojej z nim w MMA, bo on tylko podkreśla, że to będzie MMA, musi dojść, że to dojdzie na pewno.
<laughs> Ale wiem, no ale po co ciągniesz temat?
No może on coś wie, czego my nie wiemy.
Ale po co ciągniesz ten temat, jak nie ma sensu, no ja ci powiedziałem, no nie ma, to nie jest sportowiec, jeżeli jesteś sportowcem, bo nawet jeżeli mówię, przegrywasz walki, ale masz serducho do walki, masz serce, no to coś próbujesz robić w sporcie, pokazywać młodym i starszym, że potrafisz walczyć, a jeżeli ty odklepujesz, to już u mnie nie ma szacunku dla takiego sportowca i to nie jest sportowiec.
Ale każdy dobrze wie, że do tej walki w MMA no nie dojdzie, no z wiadomych względów, bo ty powiedziałeś, że nigdy nie będziesz walczył w takiej formule tutaj. To po co Marcin twoim zdaniem cię cały czas zaczepia?
No bo każdy posłucha, no bo jak powie o Adamek, no to wiadomo, że każde nazwisko moje zna, a zamiast mówić coś o oponencie, bo ja nie wiem, ja tego chłopaka nie znam, ja nie znam, połowy nie znam tych osób, które były na konferencji, no to nie wiem, nie rozumiem, no bo wiadomo, że każdy się uśmieje, każdy odpowie, czy zapyta ktoś o niego, tak ty pytasz, ale nie mówmy o nim, bo to nie jest dla mnie sportowiec.
Ale w ogóle ta postać Marcina Najmana, która teraz jest we frikach, ona cię śmieszy, czy... No bo showmanem jest dobrym.
Śmieszy, no a nie śmieszy. Jakim showman? To sobie, jak chcesz być showmanem, to sobie załóż sobie kabaret i sobie rób show. No a to jest, fame jest to wielka grupa, ale jest to show, no tu są zawodnicy, tak?
No to trochę... No ale chyba Marcin to dobrze robi, nie? Te show. Czy nie?
Słuchaj,
Już nie mówię o sporcie, nie mówię o sporcie.
wiesz kiedy robisz dobry show? Jak wyprzedajesz halę, wyprzedajesz pay-per-view.
Mhm.
Wtedy możesz powiedzieć, że robisz dobry show, a nie gadaniem, klapaniem. Kto kupi pay-per-view za 10 sekund?
Rozumiesz? Patrzy się na licznik, jakie sprzedajesz, jakie robisz zarobek dla, wiesz, organizatorów, dla ciebie, co zostaje, wiesz, ile że wysprzedajesz halę, stadion, tak jak my w ostatniej walce, no, wielu kibiców przyszło mnie oglądać. Mimo że mam swoje lata, 48.
Gdzie jeszcze młody chłop jesteś?
No ale wiesz, że ja swoje przeżyłem, ja swoje wyboksowałem, a to właśnie mam tych kibiców, no przez to, tą charyzmę, charakter, przegrywałem, padałem na knockdown, wstawałem, walczyłem, wygrywałem. I to kibice najbardziej kochają i pamiętają i przychodzą, mimo że mam swoje lata, przychodzą i przyjdą mi tu oglądać mnie, zobaczyć mnie z dobrej strony i mam nadzieję, że Pan Bóg da zdrowia i pokaże się 6 z jak najlepszej strony i zwycięsko wracając 7 do domu.
No i co najważniejsze, pas.
Patrz, widzisz, i
Pas.
znów zaczepia, rozumiesz? Nie, no nie, no ale to słuchaj, no wiesz.
No widzę właśnie. Bo tutaj, kochani, nie widzicie, ale ja pokażę tylko, ja tylko pokażę, bo tutaj Marcin zaczepia.
Nie, no
Marcin zaczepia.
Nie zaczepiam, ja tylko mówię, że nigdy o tym nie.
Dobra, to już nie.
Kończąc, pozdrawiam was, bo mnie czeka.
Ale nie, bo jeszcze mam pas na szali. To jest ciekawe.
No słuchaj, wiesz, nie wiem, bo ja dowiedziałem się dzisiaj, nie, no dzisiaj się dowiedziałem, że jakiś tam pas jest w WBC i tyle wiem, znaczy dla mnie pasy, ja pasy zdobywałem w półciężkiej,
I widziałem, ale o co chodzi z tym pasem? Jakbyśmy mogli wytłumaczyć, bo ludzie... Tomek, dobra, Tomek. A to nie jest nic dla ciebie takiego też znaczącego tutaj?
ale słuchaj, mnie interesuje zawsze widowisko i dla kibiców, że się dobrze sprzedać, pokazać się, że mimo 48 lat można pięknie się zaprezentować i mnie to ich najbardziej interesuje. Czy to masz dzisiaj, nie wiem, pas taki, taki, to wiele to nie wnosi, no bo ja swoje wyboksowałem, a dzisiaj jeszcze chcą kibice mnie zobaczyć, bo tu hala będzie pełna i na pay-per-view będą mnie też oglądać, pokazać się z dobrej strony i to mnie najbardziej interesuje.
Bez znaczenia. Czyli pas, miły dodatek.
Jak zawsze. Pamiętaj, że pas daje jakąś tam ci perspektywę, jak jesteś młody, jak ja zdobyłem pas. Walczyłem o inny, drugi pas, walczyłem w drugiej kategorii, cięższej, cruiserweight. Dostałem pas The Ring. No budujesz tą, no to byłem młody, tak? No ja mam już swoje lata, także mnie pas ten nic nie wnosi. Jest to dodatek, fajnie.
Ale miły.
Oczywiście, że tak, no czyli
A ty się musiałeś zgodzić, żeby ten pas był w szali? Jak to wygląda z takiego...
nie, to tam organizatorzy robią wszystko, ja się ostatnio dowiaduję, wiesz, to ja...
Aha. Ja już widzę, że to się zawsze tak ostatnio... Tylko do Matiego czasami zadzwonisz, o co chodzi, tak?
No,
I ile jest na stole?
tak. A no to jest pierwsze.
No. Pierwsze pytanie do Matiego.
No a ja, ile? Dołóż, bo jest czego. Jest dobrze, brachu załatwione, wszystko dobrze.
To jeszcze pytanie, dlaczego ty tak tego bandurę biednego prześladujesz, że do niego wydzwaniasz, że się spas jak świnia? Tomek, wiesz co?
No ale, no,
Ostatnio na live mówi, żali się widzom, że dzwoni do niego Tomek Adamek i krzyczy na niego, że jak spasiony.
nie, mi się, słuchaj, zadzwoniłem do Z ojcem mam kontakt, mamy tam dzwonię co parę dni i pytam się, jak mówię, syn. Słuchaj, gruba świnia, ten, no to dawaj, już do niego dzwonię. Ty, pokaż się, tam się pokazał, mówię, słuchaj, ty nie dasz sobie dupie siana z tym jedzeniem, młody synek, ty, biorę się za siebie, biorę się za siebie, ale ojciec mówi, że on cały czas tak powtarza i nigdy tego nie robi, <laughs> ale gruby jest, no to nie, to jest młody facet.
Bo on tylko do walki, wiesz, zrzuca.
No ale no, słuchaj, no musisz, najważniejsza rzecz, no pilnować jedzenia, wiesz, no jak nie pilnujesz, no potem wiesz, na chwilę naciśnienie, to wiesz, to jest kwestia czasu, no jest młody chłopak, nie, także musi się wagę trzymać. Ja widzisz, wagę trzymię, nie? Jestem chudszy od ciebie, nie?
A góralem jesteś, lubisz pojeść, nie?
Nie, dużo nie jem właśnie, to jest plus taki, że ja jem tyle, ile potrzeba, nie jem dużo.
Dobra, pytanie jeszcze o Soldicia. Dzisiaj mieliście okazję chwilę porozmawiać, coś, jakieś uprzejmości były wymienione, czy
Bardzo miły, miły, sympatyczny facet, wiesz, wiadomo, przychodzi walka, jest trzeba się pobić, pokazać się, tak mówiłem, no oczywiście, no bo to jest nasza praca, ale nie mam nic, wiesz, do niego, bo to jest też gentleman, on wie, co trzeba zrobić, pokazać dobry, dobry boks i to dokonamy szóstego, a wygra lepszy.
dać sobie w zęby? No i dobra, tym miłym akcentem zakończmy. Nie będę cię to już, bo Marcin tam krzyczy, to że nie chcecie stresować.
No. No wiesz, bo chcę
Denerwować, denerwować, denerwować. <laughs> Widzę, że jesteś lekko nerwowy.
słuchaj, nie chcę mu zrobić widowiska, bo to potrzebę, strzeliłem go z liścia, jak nie wiem, starszego pana, no bo to jest, on jest ode mnie starszy, no ale wiesz, nie będę mu robił tej satysfakcji.
I by się skończyło show, tak?
Pozdrawiam was, trzymajcie się.